Juri, cicho, spokojnie.
Co to było?
Nie wiem. Nagrywam. Chciałam zrobić jumpscare'a widzom.
O ja cię kręcę.
No. Takie mocne rzeczy. Takie mocne jak teraz.
Mocne wejście, mocne wejście smoka.
Dobra, cicho, a jano. No tak, y, mocne wejście smoka. Siema widzowie. Tym razem w sprawie Bartiego. Ale zanim opowiem wam sen. Śniło mi się, że byłam z Inesem w biurze i my pracowałyśmy. A potem druga część snu to taka, że ja byłam z siostrą, mieliśmy y, iść na szczepienie, a to dlatego, że y, można byłoby za- dostać za to kasę i do tego jakieś babeczki i ciasteczka, inne takie smakości. Oczywiście troszeczkę trzeba było zapłacić za szczepienie, no i dobra. Tata miał niby nam pomóc, ale poszłyśmy na własną łapę. Szukaliśmy właśnie miejsca tej akcji, która miała się odbyć. Miała się odbyć w naszym, w naszej miejscowości, lecz nie mogliśmy znaleźć. Przybywa tata. Tata mówi, że to iż miejsce jest w sąsiedniej miejscowości. No to co? To się tam wybieramy, ale sen się kończy. Dobra. Teraz do tematu. W sprawie właśnie tego, co właśnie mówiłam już wcześniej. Widzimy się na naszym ukochanym YouTubie. A więc okazało się, że Barty chce mnie tutaj, chce właśnie końc, końca tej dramy, chce zgody. Dobra, już. Zobaczmy ten film, co on właśnie chce nam tu przekazać. Dobra, myślałam, że się reklama włączy. Pseudodrama z lisiastą. Pseudodrama zakończona z lisiastą. Zakończenie pseudodramy z lisiastą. Powinno być raczej z dużej litery, ale już wybaczam. Raczej tu chyba nie ma dźwięku, ponieważ to nie ma sensu, a była mnie wykończyła z... psychicznie. Myślałam... Dobra, nieważne. Bo on jeszcze mówił, że jednocześnie wykończyła go jego była ex, tak? No w sumie współczuję. Dwa gorące tematy na jednym ogniu. Znaczy, dwie pieczenie na jednym ogniu. To żeś można się spalić ze złości.
Po prostu nie lubię kłótni. No kto by nie lubiał? No ja też nie lubię kłótni. A Lisiasta usunęły filmy o mnie i słusznie. Zaraz właśnie pogadam właśnie o tych filmach. Jedynie mogę ci wybaczyć i dziękuję. O, dziękuję. Mamy posta. Z lisiastą sprawa zakończona, jest zgoda między nami, jeśli chcesz, lisiasta dwa pięć siedem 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 siedem. No dobra, zaraz tutaj powiem. Zaraz do tego przejdziemy. No, jeżeli chcecie się dogłębnie dowiedzieć, o co z tym chodzi, a nie widzieliście moich filmów poprzednich, to wam mogę powiedzieć na privie. Kiedyś tam. No, no więc tak. Ogólnie jakbyście, jak, jak, jak pominęły, pominęła, ominęła was właśnie ta sytuacja, to wczoraj i przedwczoraj właśnie nagrałam dwa filmy właśnie o nim. Yy, I tłumaczyłam właśnie tą sprawę związaną z tym niby hejtem, niby krytyką i no. Bardziej tu... No i dobra. Jeżeli chodzi o filmy. Mm, to tak, zrobiłam to, żeby właśnie sytuacja ta właśnie gorąca nie zrobiła się aż tak gorąca. Więc musiałam to zrobić, musiałam usunąć, żeby był już spokój, żeby już bardziej się nie denerwował już tym. No. Mm, a jeżeli chodzi o przywrócenie, to na pewno w tym okresie nie przywrócę. Może w dalekiej przyszłości, może przywrócę, jak będzie sprawa, będzie spokojna, ale to nie będzie na publicznym. Będzie na prywatnym, co najwyżej na niepublicznym. Ale może być i tak, że ja w ogóle tego nie wstawię, ponieważ już ja chcę o tym, o tym zapomnieć, o tej sprawie. Ta sprawa była ciężka. No, cholera, była tak cholernie ciężka, że o, szkoda gadać.
No i co? Też nie chciałam... Nie chciałam właśnie z tymi filmami tutaj już dłużej być z tym. Nie chciałam tych filmów tam, żeby były tak, żeby tak widniały długo. I też chciałam zakończyć właśnie też dramę dlatego, bo też nie tylko, że spokój, ale też po prostu nie mam siły już na szukanie tego, kto jest już winny, czy ten Barty, czy ja, czy Cyborg, ktokolwiek, bo to nie ma sensu, jakby nie wiem, no. Po prostu ta sytuacja jest patowa, można by tak powiedzieć, no. No dobra, teraz muszę powiedzieć właśnie teraz o tym. Dobra, ja chcę zgody. Ja chcę już z tym zakończyć. Dramie mówimy, mówimy już nie. Jeżeli chodzi o sprawę z tą dramą, jak to się właśnie skończyło, no to tutaj co? Usunięto posta u mnie? Znaczy ja usunęłam posta, straciłam tego posta, który aż tak teraz właśnie powiem. No i te dwa filmy. Też właśnie te filmy też czułam, że czy czasem one w ogóle były potrzebne. No, zwłaszcza ten poprzedni. No dobra, czy, czy na czymś straciłam? No postem się tak nie przejmuję, tam jakoś zedytowałam ten jeszcze, jeszcze bardziej poprzedni, żeby tam dołożyć z tego posta. A dwoma filmami, no bardziej nie wiem w sumie, no się przejmuję, ale bardziej tym chyba pierwszym mi się zdaje, ale, ale jednocześnie też jakoś aż tak się tym też jakoś nie przejmuję. A Barty stracił te swoje nuty, te, te, te dwa filmy związane z jego nutą i, i raczej chyba, chyba gorzej u niego, no u niego tak bardziej szkody są bardziej wyrządzone. Także współczuję. Także no szkoda. A jeszcze też mogłabym się rozpłakać na punkcie tych subów, ale akurat się subami nie przejmuję. Poza tym, no niby kanał mój ma mało subów, ale te cztery suby aż tak mnie nie, nie powodują różnicy. Gorzej jakbym miała na przykład dziesięć subów, a straciła te cztery. Zdecydowanie, ale wiecie, ja bardziej patrzę na komentarze, wiecie? I lajki. No.
Znaczy też jednocześnie też jeszcze ten subskryber powrócił jakiś jeden. I a, jeszcze jednocześnie miało być zgłoszonko jeszcze na mnie. No właśnie, jeszcze to, że miało być jeszcze to zgłoszenie za te filmy. Ale na szczęście nie otrzymałam i też jeszcze miałam jeszcze, jeszcze szczęście z tym, z tym postem, że ja, że niby miało przyjść do mnie, przybyć to zgłoszenie, a, a on zgłosił, a ja już zdążyłam, zanim to do mnie dotarło, ja zdążyłam usunąć tego posta i, i to był koniec. No, tu też miałam farta. No, tak wygląda. Też jakoś prognozowałam, że właśnie, że właśnie się tutaj zakończy ta drama właśnie dzisiaj. No i co? No i się zakończyła. Myślę, że to już jest koniec dramy. Też tak uważam, że to już jest koniec dramy. Yy... Powiedziałam swoje. Nie chcę już tego więcej. I, i tyle. Co ja mogę dodać? No. Koniec tego, bo co? No. Nie warto tak, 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 tak się gryźć, no. Także no, koniec tego. Jeszcze raz, jest, jest sztama, jest sztama. I jest spoko. Jest, jest koniec z tym, tym. Jest sztama i, i jest już raczej, już jest raczej happy end. Także co? To to, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!